Nim przejdziemy do meritum, przypominam, że gminy dysponują już sprawozdaniami R B dwadzieścia osiem S według stanu na trzydziestego września bieżącego roku. No a oczywiście na podstawie tychże sprawozdań będzie się aktu- odbywała aktualizacja kwoty dotacji. Jeżeli zatem chcecie Państwo sprawdzić, czy ta zaktualizowana kwota dotacji naliczona będzie prawidłowo, na stronie lexedu kropka p l znajduje się taki przykładowy wniosek o udostępnienie informacji publicznej. Moja kancelaria może naturalnie taki wniosek w Państwa imieniu czy, czy w imieniu kancelarii skierować i złożyć zapytanie, a kolejno przekalkulować dotację. W tym celu proszę również złożyć zapytanie na adres mailowy lexedu małpa lexedu kropka p l. Jak Państwo zapewne wiecie, od blisko dziesięciu lat zajmujemy się dochodzeniem na Państwa rzecz niedopłaconych kwot dotacji, również w aktualnym stanie prawnym. Przypominam też, że jeśli zauważycie Państwo, że dotacja wypłacona w tym roku obliczona jest nieprawidłowo, to czas na wniesienie skargi, uwaga, wynosi trzydzieści dni. Dobrze. Przejdźmy sobie teraz do omówienia artykułu trzydzieści trzy, czyli piątej części mojego autorskiego komentarza do najważniejszej z punktu widzenia w mojej ocenie osób prowadzących jednostki oświatowe ustawy, czyli ustawy o finansowaniu zadań oświatowych. Artykuł trzydzieści trzy, on określa warunki przekazania dotacji, czyli te elementy, od których uzależnione jest przekazanie państwu dotacji. I w ustępie pierwszym wskazano, że dotacje, o których mowa w artykule od piętnastu do dwudziestu jeden, artykule dwudziestym piątym, artykule dwudziestym szóstym, artykule dwudziestym ósmym do trzydziestego drugiego są przekazywane pod warunkiem, że, i tu przypominam taka dygresja, Państwo, jeśli chodzi o osoby prowadzące przedszkola, znajdujecie się w artykule siedemnastym. To pod warunkiem, że po pierwsze, organ prowadzący przedszkole, inną formę wychowania przedszkolnego, szkołę oraz placówkę, o której mowa w artykule dwa punkt sześć do osiem, czyli wszystkie mosy mowy prawa oświatowego, przekaże organowi dotującemu informację o planowanej liczbie odpowiednio albo dzieci objętych wczesnym wspomaganiem rozwoju, uczniów, wychowanków, uczestników zajęć rewalidacyjno-wychowawczych lub słuchaczy kwalifikacyjnych kursów zawodowych w terminie nie później niż do trzydziestego września roku bazowego. Tak? Czyli roku bazowego to jest tego poprzedzającego rok udzielenia dotacji. Mhm.
I po drugie, przedszkole, inna forma wychowania przedszkolnego, szkoła oraz placówka, o której mowa w artykule dwa punkt sześć do osiem ustawy Prawo oświatowe, przekaże dane do systemu informacji oświatowej według stanu na dzień trzydziestego września roku bazowego, w przypadku dotacji właśnie, o których mowa w artykułach piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem do trzydzieści jeden a i artykule trzydziestym drugim. Po trzecie, to już nie do przedszkoli, organ prowadzący szkołę w terminie dwunastu miesięcy od dnia, w którym uczeń, o którym mowa odpowiednio w artykule dwadzieścia pięć ustęp pięć lub dwadzieścia sześć ustęp pięć, ukończył odpowiednio publiczne lub niepubliczne liceum ogólnokształcące dla dorosłych, branżową szkołę drugiego stopnia lub szkołę policealną, przekaże a. Zaświadczenie o uzyskaniu przez ucznia, o którym mowa w artykule dwadzieścia pięć ustęp pięć lub artykule dwadzieścia sześć ustęp pięć, odpowiednio świadectwo dojrzałości, certyfikatu kwalifikacji zawodowej z kwalifikacji wyodrębnionej w zawodzie, w zakresie której kształcenie było prowadzone w branżowej szkole drugiego stopnia, lub dyplomu zawodowego wydane niezwłocznie przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną na wniosek organu prowadzącego tę szkołę. Czyli to jest ta taka dodatkowa dotacja, tak zwana za sukces. I kopię świadectwa ukończenia szkoły, o której mowa w artykule dwadzieścia pięć ustęp pięć lub dwadzieścia sześć ustęp pięć przez ucznia tej szkoły, poświadczoną za zgodność z oryginałem przez dyrektora szkoły, zgodnie z przepisami wydanymi na podstawie artykułu jedenaście ustęp dwa ustawy o systemie oświaty. To w przypadku dotacji, o której mowa w artykule dwadzieścia pięć ustęp pięć, dwadzieścia sześć ustęp pięć. Mm. I teraz na co ja chciałam zwrócić Państwa uwagę, Państwu prowadzącym szkoły czy przedszkola, w którym realizo-, w których realizowany jest obowiązek nauki. Co do zasady, w przypadku przedszkoli i szkół, e, tych właśnie, warunki otrzymania dotacji są dwa. Po pierwsze, złożenie wniosku z planowaną liczbą uczniów, a po drugie, e, wprowadzenie do systemu informacji oświatowej danych. Ale tu uwaga, według stanu na dzień trzydziestego września danego roku budżetowego. Według stanu nie oznacza konieczności wprowadzenia tych danych konkretnie trzydziestego września, tylko według stanu na dzień trzydziestego września. Spełnienie tych warunków powoduje oczywiście ex lege z mocy prawa powstanie takiego prawa do otrzymania dotacji. Nie jest przy tym konieczne spełnienie jakichkolwiek innych warunków. Wskazana, wskazanie planowanej liczby uczniów no nie determinuje wysokości otrzymanej dotacji, bo to jest, jak sama nazwa wskazuje, tylko liczba planowana, co oznacza jednocześnie, ale wskazanie tej planowanej liczby dzieci czy liczby uczniów, czy liczby wychowanków, oznacza, że gmina jest zobowiązana płacić dotację na faktyczną, na rzeczywistą liczbę uczniów, chociażby ta rzeczywista liczba uczniów była wyższa niż planowana liczba uczniów. Na przykładzie. Pamiętajcie Państwo, że żeby otrzymać dotację na wczesne wspomaganie rozwoju w Państwa przedszkolu czy, czy, czy w Państwa szkole, koniecznym i niezbędnym jest poza wskazaniem planowanej liczby uczniów czy wychowanków, również w tej dotacji zwykłej, również wskazanie, że planujecie Państwo realizować to wczesne wspomaganie rozwoju w swojej jednostce oświatowej. Wówczas należy wskazać chociaż jednego ucznia, że planujecie Państwo mieć chociaż jednego ucznia tym wczesnym wspomaganiem rozwoju objętego. Jeśli później od stycznia będziecie Państwo ich mieli pięcioro, dziesięcioro, a choćby nawet setkę czy, dwie, czy dwustu, to nie zmienia to faktu, że poprzez wskazanie chociaż tego jednego ucznia te zajęcia z wczesnego wspomagania rozwoju będą finansowane dotacją. Podobnie jest z zajęciami rewalidacyjno-wychowawczymi. Tutaj też odrębnie należy to wskazać. Dobrze, oczywiście prowadząc placówkę i doświadczenie naszych klientów niestety na to wskazuje, może się tak zdarzyć, że przeoczycie Państwo termin do złożenia wniosku, tak zwanego wniosku o dotację z planowaną liczbą uczniów, lub może się też zdarzyć taka sytuacja, że rozpoczynacie Państwo prowadzenie Państwa działalności oświatowej po trzydziestego września, uzyskując wpis do ewidencji placówek oświatowych na przykład, nie wiem, w październiku, w listopadzie czy w grudniu, tak? No nie oznacza to, na mocy tych przepisów, które sobie dzisiaj omawiamy, artykułu trzydzieści trzy, że nie jesteście Państwo w stanie uzyskać dotacji w takiej sytuacji. E, bowiem tutaj z odpowiedzią przychodzi nam treść przepisu artykułu trzydzieści trzy ustęp cztery ustawy o finansowaniu zadań oświatowych. No, na wniosek organu prowadzącego odpowiednio przedszkole, inną formę wychowania przedszkolnego, szkołę lub placówkę, o której mowa właśnie w artykule dwa punkt sześć do osiem, organ wykonawczy, czyli wójt, burmistrz, prezydent miasta, danej jednostki samorządu terytorialnego właściwej do udzielenia dotacji, czyli tej, na terenie której znajduje się państwa jednostka oświatowa, e, może, może wyrazić zgodę na odstąpienie od terminu, o którym mowa w ustępie jeden punkt jeden, czyli do złożenia wniosku z planowaną liczbą uczniów, lub na udzielenie dotacji w terminie wcześniejszym niż od początku następnego roku budżetowego. Czyli nawet czysto hipotetycznie, gdybyście Państwo rejestrowali, zarejestrowali, uzyskali wpis do ewidencji swojego przedszkola w październiku, a nawet jeśli byście uzyskali wpis powiedzmy we wrześniu, e, przepraszam, w lipcu, złożyliście, złożylibyście wniosek do trzydziestego września z planowaną liczbą uczniów, to i w tej sytuacji istnieje taka możliwość, żebyście tę dotację otrzymywali już na przykład od września, tak? Bo na to wskazuje właśnie treść przepisu trzydzieści trzy ustęp cztery lub na udzielenie dotacji w terminie wcześniejszym niż od początku następnego roku budżetowego, tak? W przypadku właśnie nieprzekazania informacji i danych, o których mowa w ustępie pierwszym, punkt jeden i dwa, czyli liczba uczniów i dane dossier. Powyższy przepis daje zatem podstawę do tego, żeby wójt, burmistrz czy prezydent miasta przyznał dotację na kolejny rok budżetowy, pomimo niezłożenia przez państwa wniosku do trzydziestego września roku bazowego. Co istotne, ocena wniosku o takie właśnie wyrażenie zgody na odstąpienie od tego terminu do złożenia właśnie wniosku o przyznanie dotacji nie jest dowolna i swobodna, tak? Ona musi się opierać na pewnych standardach, tak? Na pewnych przesłankach. W tym zakresie bowiem organ zobowiązany jest do rozważenia szeregu okoliczności, które spowodowały niezłożenie wniosku do trzydziestego września. Dlaczego ten wniosek nie został złożony? A także konsekwencje złożenia takiego wniosku po terminie, również konsekwencje dla mieszkańców danej jednostki samorządu terytorialnego i dla samego budżetu gminy. Odmowa wyrażenia zgody na odstąpienie od terminu do złożenia wniosku jest równoznaczna dla jednostki samorządu terytorialnego czy dla wójta, burmistrza, prezydenta miasta, który rozpoznaje państwa wniosek, z obowiązkiem dokonania takiej szczegółowej analizy sprawy i wykazania, że udzielenie dotacji w kolejnym roku budżetowym z uwagi na upływ tego terminu do złożenia wniosku no jest niemożliwe. I teraz w wyroku z dwudziestego września dwa tysiące osiemnastego roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Lublinie w sprawie trzy S A L U dwieście sześćdziesiąt dziewięć na osiemnaście właśnie w takiej sytuacji, w której osoba prowadząca przedszkole spóźniła się nieznacznie ze złożeniem wniosku do trzydziestego września, ale tu uwaga, ta osoba prowadziła wiele lat tą jednostkę oświatową i wówczas W S A wskazał, że zauważyć należy, że w miarę posiadanych środków finansowych właściwa jednostka samorządu terytorialnego no może zdecydować o udzieleniu dotacji osobie prowadzącej przedszkole niepubliczne, która to osoba we właściwym czasie nie mogła złożyć wniosku o udzielenie dotacji oraz koniecznych informacji z uwagi na przykład na zdarzenie losowe. Ponieważ podawana w terminie do trzydziestego września tego roku poprzedzającego rok udzielenia dotacji ta planowana liczba uczniów no służy gminie jedynie do planowania wysokości dotacji na rok następny. To właściwie i omówienie, to właściwie i omówione wyżej przez sąd przepisy łagodzą warunki przyznawania tej dotacji oraz wagę ewentualnego uchybienia terminu na złożenie wniosku o jej udzielenie wraz ze stosownymi informacjami. Znajduje to uzasadnienie tym bardziej w sytuacji, gdy taki podmiot ubiegający się o dotację nie należy do podmiotów małych, prowadzi przedszkole od, w tym przypadku od dwa tysiące jedenastego roku i wywiązując się prawidłowo ze swoich zadań, które stanowią w istocie, na co zwrócił uwagę sąd, zadania jednostki samorządu terytorialnego. Taka sytuacja miała właśnie miejsce w rozpoznawanej sprawie. Skarżąca podniosła również, że program przedszkolny dla podopiecznych przedszkola jest realizowany w znacznej części właśnie w oparciu o otrzymane, o środki otrzymane z dotacji z budżetu miasta, no, co zdaniem sądu było w sprawie również istotne. E, dlatego w ocenie sądu trudno w okolicznościach tej sprawy em, odmowę odstąpienia od terminu na złożenie wniosku o udzielenie dotacji uznać za uzasadnioną, która oparta została na uznaniu, że doszło do uchybienia terminu materialno-prawnego, który w istocie w ocenie sądu takim terminem nie jest, a to jest przedmiotowo istotne, drodzy Państwo. No bo jaką mamy sytuację dla bu-, dla, dla budżetu, jeśli ten wniosek miast trzydziestego złożony zostanie szóstego, ósmego czy nawet dziesiątego października? No gdyby chcieć wniosek zapakować w kopertę i wysłać do urzędu, no to również mogłoby istnieć prawdopodobieństwo, że on dotrze do tego urzędu w dziesiątym dniu terminu. Więc co ma na celu, mm, złożenie takiego wniosku? Otóż na celu ma to zaplanowanie budżetu, ale ten budżet hmm, bardzo rzadko bywa planowany w październiku. On najczęściej planowany jest w listopadzie, ba, nawet w grudniu. E, trudno też wyjaśnić wójtowi, burmistrzowi czy prezydentowi miasta w takiej sytuacji, w której osoba prowadziła przedszkole przez wiele lat, mm, a nie złożyła informacji o likwidacji, o zamiarze likwidacji tego przedszkola, co powinna była przecież u-, um, uczynić na sześć miesięcy przed zakończeniem roku szkolnego, żeby przewidywał, że ona przestanie prowadzić przedszkole i że nagle te pieniądze w budżecie nie będą potrzebne. No przecież te dzieci będą musiały iść do jakiegoś innego przedszkola, więc tak czy owak te środki w budżecie, e, powinny były się znaleźć. I w tej konkretnej sprawie, e, nasza klientka uzyskała pozytywne rozstrzygnięcie. E, uchybienie terminowi, e, do przekazania informacji o planowanej liczbie uczniów nie pociąga więc za sobą, to chcę Państwu powiedzieć, automatycznej utraty prawa do otrzymania dotacji. Istotne w tym zakresie, em, ma znaczenie pojęcia działań w celu wyrażenia przez jednostkę samorządu terytorialnego zgody na odstąpienie od takiego terminu i udzielenie dotacji w konsekwencji. E, Przy czym organ oczywiście, na to zwracam Państwu uwagę, nie będzie samodzielnie działał bez Państwa wniosku.
który w przypadku uchybienia terminu no należy złożyć bez zbędnej zwłoki, jak tylko zorientujemy się o takim błędzie czy takiej nieprawidłowości. Podobnie, jeśli do trzydziestego września z jakichś względów nie uzyskaliście Państwo wpisu do ewidencji placówek oświatowych i nie byliście z tego powodu w stanie na przykład złożyć, no co oczywiste, złożyć wniosku o dotację, bo przecież wniosek składa osoba prowadząca daną jednostkę oświatową, czyli taka osoba, która jest już wpisana do ewidencji szkół i placówek oświatowych. No to także w tym zakresie niejako pomóc Państwu może przepis artykułu trzydzieści trzy ustęp cztery ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, no, który wskazuje, że wójt, burmistrz, prezydent miasta może przyznać dotację w terminie wcześniejszym niż od początku następnego roku budżetowego. I co jest istotne w tym zakresie? No z perspektywy właśnie ubiegania się o zgodę na przyznanie dotacji w terminie wcześniejszym. Otóż jest złożenie, niezależnie od braku wpisu do ewidencji, takiego wniosku o dotację na kolejny rok. No łatwo sobie wyobrazić, że planując otwarcie nowego przedszkola czy kolejnego oddziału w innej gminie tego przedszkola, gdzie konieczne jest złożenie wpisu, żeby, żeby otrzymać tę dotację, no planujecie to Państwo z pewnego rodzaju wyprzedzeniem, tak? Tu różne przeszkody, na różne przeszkody Państwo trafiacie. No dość często taką przeszkodą jest no, niemożność w szybkim czasie uzyskania na przykład opinii Straży Pożarnej czy Sanepidu, tak? Ważnym jest, żebyście Państwo jednak, jeśli wiecie trzydziestego września roku poprzedzającego rok udzielenie dotacji, że będziecie Państwo otwierali jednak taką jednostkę oświatową, to mimo że nie posiadacie Państwo wpisu, żebyście jednak Państwo złożyli do wójta, burmistrza czy prezydenta taki wniosek z taką informacją, że planujecie Państwo otworzyć jednostkę oświatową i że planujecie, że do niej będzie uczęszczała taka a taka liczba, e, liczba uczniów. Mm. I wówczas będzie możliwość zwrócenia się do gminy o zabezpieczenie dotacji na ten cel. Tak? Taki wniosek, niezależnie od tego, oczywiście nie wywoła on skutków ustawowych, skutków prawnych, jednakże będzie zdecydowanie stanowił o tym, że poinformowali Państwo wójta, burmistrza czy prezydenta o zamiarze właśnie prowadzenia działalności i o ewentualnej konieczności zapewnienia odpowiednich środków na ten cel. Co więcej, złożenie takiego wniosku w praktyce znacznie ułatwia nam dalsze procedowanie w tego typu sprawach.
W tym zakresie również należy mieć na uwadze, i co wskazuje orzecznictwo, że oświata niesamorządowa nie stanowi alternatywy dla oświaty samorządowej, lecz jest jego istotnym uzupełnieniem. Tak pięknie wskazał właśnie Wojewódzki Sąd Administracyjny również w Lublinie w wyroku z siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie jeden S A L U dwieście pięćdziesiąt siedem na dwadzieścia jeden oraz w sprawie jeden S A L U dwieście pięćdziesiąt osiem na dwadzieścia, na dwadzieścia jeden. Tym samym sąd wskazał, funkcjonowania oświaty niesamorządowej nie sposób odnosić tylko i wyłącznie do roli, jaką jest uzupełnienie miejsc względem oświaty samorządowej, bo rolą placówek niepublicznych jest bowiem poszerzenie oferty edukacyjnej na terenie danej społeczności lokalnej, która przyczynia się do zwiększenia poziomu kształcenia, wychowania i opieki. I tutaj nawet jeżeli jednostka samorządu terytorialnego zasłania się tym, że dysponuje jednak mimo wszystko miejscami w swoich jednostkach oświatowych, no to sąd wskazuje, że to jest niewystarczające, bowiem należy ocenić, jaka jest oferta edukacyjna i czy ta oferta edukacyjna nie jest lepsza z punktu widzenia rodziców, bo to oni są ostatecznymi odbiorcami tej, tej usługi. Istotne znaczenie z punktu widzenia artykułu trzydziestego trzeciego ustęp czwarty ustawy o finansowaniu zadań oświatowych ma także odpowiedź wójta, burmistrza czy prezydenta miasta na państwa wniosek. Właśnie ten wniosek o wyrażenie zgody na udzielenie dotacji albo z uwagi na niespełnienie warunków poprzez przeoczenie, albo z uwagi na przyznanie dotacji w terminie wcześniejszym niż od początku następnego roku budżetowego. Stanowi on, ta odpowiedź, czynność z zakresu administracji publicznej, a ewentualna odmowa wyrażenia zgody może zostać poddana kontroli sądowo-administracyjnej. Tu proszę bezwzględnie pamiętać o zasadach wynikających z P P S A, przede wszystkim o terminach. Powinni Państwo wówczas, jeśli ta odpowiedź jest negatywna, wystąpić do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego ze skargą, jeśli się Państwo z nią nie zgadzacie, na właśnie tę czynność wójta, burmistrza czy prezydenta miasta, którą, jak wskazałam, należy złożyć za pośrednictwem wójta, burmistrza czy prezydenta, tego, który czynności dokonał, w terminie trzydziestu dni od dnia daty otrzymania pisma odmawiającego uwzględnienie Państwa wniosku. W skardze oczywiście należy podnieść zarzuty dotyczące wadliwości oceny złożonego wniosku, albowiem ocena wniosku o wyrażenie zgody na udzielenie dotacji stanowi czynność będącą uznaniem administracyjnym. I pomimo że wyrażenie zgody leży w kompetencji organu dotującego, no to nie organ ten nie ma możliwości do tego, żeby działać dowolnie, żeby napisać nie, nie udzielę tej dotacji, nie, nie uwzględnię wniosku, bo nie mam środków w budżecie. Tam powinno być przeprowadzone staranne badanie, bo ocena tego wniosku musi odbywać się właśnie w oparciu o ocenę konkretnych okoliczności przy zastosowaniu takiego obiektywnego wzorca oceny. Skarga podlega opłacie w wysokości dwieście złotych. Kochani, kolejne nasze spotkanie w kolejnym tygodniu, w poniedziałek bądź wtorek, i rozpoczniemy sobie omawianie przepisów odnoszących się do statusu ucznia w przedszkolu i w szkole. Opowiemy sobie o tym, kiedy dany uczeń może utracić statut ucznia mimo trwającej między państwem umowy, w sytuacji, w której na przykład rodzic zdecyduje się przenieść ucznia do innej jednostki oświatowej. Komu wówczas będzie należna dotacja w przypadku, kiedy dziecko uczęszcza do dwóch, do dwóch przedszkoli jednocześnie, czy do dwóch szkół jednocześnie i od kiedy. A tymczasem, czy tu pojawiło się pytanie, czy wniosek o udzielenie zezwolenia na założenie przedszkola publicznego złożony do trzydziestego września może być traktowany jako informacja o planowaniu otwarcia placówki i wypłacie dotacji od pierwszego września. Wniosek o udzielenie zezwolenia na założenie przedszkola to jedno, a wniosek o przyznanie dotacji to drugie. Może być oczywiście taka sytuacja, że w tym jednym wniosku zawarła Pani również wniosek o udzielenie dotacji w terminie wcześniejszym. Wówczas będzie on spełniał, będzie on spełniał wymagania dla tego wniosku. Jeśli nie, proponuję taki wniosek dodatkowo do wójta, burmistrza czy prezydenta miasta skierować. Dobry wieczór. Tutaj sobie zerkam. Dobrze, kochani, do zobaczenia się w takim razie z Państwem w środę. A ja życzę Państwu dobrego, spokojnego wieczoru. W środę szkolenie wyjątkowo o dziesiątej rano. Na Państwa wniosek. Zwracaliście się Państwo, żeby, żeby szkolenie odbywało się w godzinach pracy, więc to środowe będzie w godzinach pracy, co też daje nam taką większą, większą możliwość, większą swobodę. Dłużej możemy sobie spokojnie z Państwem rozmawiać, dłużej odpowiadać na pytania i my jako prowadzący, ja i, i mecenas Łuczak, i Państwo nie jesteście zmęczeni, możemy sobie w trakcie tego szkolenia zrobić więcej przerw, tak żeby swobodnie przyswoić swoją wiedzę. Przypominam, że nasze szkolenie nie nagrywamy po to właśnie, żeby umożliwić Państwu swobodę zadawania pytań.